Witamy w gronie Proficients, nowego specjalistę profesora Voynara. Voynar wstał, by podziękować za przyjęcie. Teraz wiedział, to tak wygląda szczyt piramidy. Frywolne zabawy i hulanki, modły do bogów babilońskich i chaldejskich, ale wszystko ma swój rytm spójny i konkretny, a co najważniejsze, cechuje się braterstwem i dobrem mieszkańców podziemnych metropolii. Odmiennie niż pompatyczni ziemianie, tworzący chaos i mnożący urzędników, pałace kultury i nauki, centralne komisje do nadawania stopni naukowych. Pragnę pracować dla rozwoju alienów i oczyszczenia planety z nowotworu, którego jedynym uleczeniem jest wojna atomowa. Odezwały się frenetyczne brawa. Majesty dwanaście doceniło lotne przesłanie Voynara. Voynar już się zorientował, że rząd alienów ma ziemian jak z Biblii czy Basson, jednak wszyscy oni są zaczipowani, przez co stali się kompatybilni dla alienów. Mogą się komunikować z alienami bez pobudzenia strun głosowych. Alieni jednak dominują nad tymi zaczipowanymi ziemianami, gdyż posiadają dodatkowy chip na czole. Jest on zakontraktowany jako układ R F I D i daje alienom akces do megakomputera wysokiej hierarchii. Przez chwilę Master, odpowiadając Kondolisie na jej pytanie, odwrócił się do Voynara profilem. Lewy łuk brwiowy był jakoś bardziej wypukły i Voynar bez trudu wykrył rozległy, wieloprocesorowy chip zaimplantowany pod ciemną skórą, mający połączenie z mózgiem. Trudno było osobie niezaczipowanej jak Voynar nadążyć za wszystkimi wypowiedziami, gdyż odbywały się one bezpośrednią transmisją z ośrodka mózgu przy zastosowaniu techniki cyfrowej Orthogonal Modulation. Voynar łapał tematy z telebimu i komunikatora, który można było ustawić na dowolny język włącznie z polskim, używanym nad Wisłą. Emisariusz Capitol Hill Donald Rams przedstawił sytuację wywołanej wojny atomowej i krótko nakreślił leitmotiv. Ziemianie są nieuleczalni. Za daleko posunięta jest korupcja, sodomia i wywołane tym choroby. Jedynym remedium jest właśnie zaczęta wojna, która docelowo ma uchronić ludzkość poprzez ograniczenie populacji, a szczególnie populacji zdegenerowanej. Nevada zostanie zachowana, bo to stolica hazardu, a szczególnie Las Vegas. Kondolisa wskazała na Voynara i powiedziała: Profesor Voynar zobowiązał się wyjawić sekret własnego patentu Smart Game i Money Stream z hazardu w Las Vegas popłynie do Majesty dwanaście. Master wstał, uniósł dostojnie prawą dłoń w kierunku wielkiej rzeźby bogini wojny Kolumbii, stojącej w niszy z kararejskiego marmuru. Profesor Voynar zostanie mianowany na członka Majesty dwanaście i pieniądze z automatów hazardowych są nasze. Wszyscy pośpieszyli gratulować Voynarowi i na końcu uścisnął mu serdecznie dłoń ekonomista po studiach w Warszawie, Aaron, i powiedział: także Szwajcaria nie ucierpi z powodu wojny. Bankierzy mają tam bunkry pod Alpami.
Złoto to jedyna prawdziwa waluta, nie tak jak fiat currency ukryta w czterystumetrowych katakumbach w Helwecji. Kondolisa wstała, oczy jej się świeciły i wyraźnie nie darzyła sympatią Aarona. Voynar posiada dar Boży, rozum. Jego wartość jest większa niż całe zasoby złota przechowywane w alpejskich bunkrach Helwetii. Rozum, który uchronił się przed ingerencją i unifikacją mind control. Jak to się stało, że Voynar myśli samodzielnie? On może być dla nas niebezpieczny, jeżeli będzie poza Majesty dwanaście. Tylko Majesty dwanaście może mieć najwyższą inteligencję. Master przeciął konflikt Kondolisy i Aarona. Musimy usprawnić kontrolę Ziemian. Voynar ma największą inteligencję i rozwiąże nasze problemy. Kondolisie oczy się zaświeciły na myśl, że Aaron mógłby przejąć władzę i kusić swoim złotem, które zawsze prowadziło do nieszczęścia od Babilonu do chwili obecnej. Kondoliso, jesteśmy w krytycznym momencie. Jeżeli nie ujarzmimy do końca Ziemian i nie skończymy N W O, zginiemy. Ziemianie przechwycą nasze technologie, antygravity, U F O, wyzwalanie energii fuzją. Master zrobił dramatyczną przerwę i oczy zaświeciły mu światłem odbitym z księżyca. Kondoliso, zostajesz masterem. Mówiąc to, zdjął metaliczny chip z czoła i przyłożył go do czoła Kondolisy.